Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy jak się rysuje misia, ale przytulankę, nie? I tak, no możemy już zacząć. Tu robimy takie koło. Ojejku, tu nie za bardzo widać. Tu poczekajcie chwilę, coś tu ustawię. O tak, może być, chyba nie. No i tu robimy takie coś. No nie widać za bardzo. Tu tak przybliżę trochę. I tu. I teraz tak możemy zrobić. No o. Tak. Oj. O. I teraz tu taki piszczek, o jakby. I takie dwa oczka. I tu w środku też takie, o. Można mu zrobić no wąsy. Ale to teraz wygląda jak kot, nie jak miś. Nie no, nie mam chyba gumki. Muszę jeszcze sprawdzić. Nie no, mam taką jakby gumkę. No taką... Nie, to nie jest chyba gumka. Nie no, trochę marzę. Nie no, może taki być. Dobra. I teraz rysujemy mu brzuch. Ojejku, nie widać za bardzo, no. O tak, tak. No. Tu rysujemy mu brzuch. Tutaj na dole.
I takie coś. Teraz zrobię mu takie oto łapki. I taki krzyżyk. Tu i tu. O. No, świetny misiu. Oj, sorry. No, znaczy nie jest za bardzo ładny. Taki ała, średni. No. No, taki no. Nie no, jest git. Teraz można pokolorować. Tutaj. O, tu trochę mu poprawię. No. Buzi nie będę mu kolorować, bo nie chcę. Okej, widzowie, to pa do następnego odcinku. Narka.